Koronacja Królewska w Gnieźnie zostanie zorganizowana po przerwie pandemicznej po raz pierwszy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Impreza z wojami, historycznymi rekonstruktorami oraz jadłem z czasów średniowiecza czekać będzie naszych mieszkańców i turystów w ostatni lipcowy weekend.
Chcemy przypomnieć, jak powstawało, powstawał nasz kraj, ponieważ no, przygotowujemy się do obchodów tysiąclecia a pierwszej koronacji królewskiej za dwa lata, więc już zaczynamy przygotowania. W tym roku chcemy odnieść się i takim mottem przewodnim zrobić dziedzictwo, dziedzictwo rozumiane jak zarówno takie warsztaty, animacje, żywą historię, pokazy, ale także chcemy odnieść się do postaci, do postaci zarówno Ottona, jak i młodego Bolesława Chrobrego, który spotkali się na zjeździe gnieźnieńskim, więc te postacie również będą przesuwały się w tłumie, również będzie można z nimi się spotkać, z-, a, zrobić sobie zdjęcie i w ten sposób zaczynamy już kreować, tak jak powiedziałem na początku, tą historię, którą chcemy zakończyć w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A oprócz tych postaci również trochę na wesoło, dwie postacie, które coraz częściej jako miasto chcemy wykorzystywać w promocji, również w promocji Szlaku Piastowskiego, to Kajko i Kokosz. Myślę, że wzbudzą duże zainteresowanie, szczególnie u najmłodszych.
Powrót z koronacją przy katedrze gnieźnieńskiej to jest także to przygotowanie już do tych koronacji, które przed nami. A ponieważ były dwie, stąd i dzisiaj tutaj za mną Mieszko drugi, bo to będziemy również i wspominać jego koronację. Warto przypomnieć o obozowisku średniowiecznym, bo to cieszy się dużą atrakcją i oczywiście będzie w tym roku to wydarzenie. Będą potyczki wojów, będzie dużo muzyki, pieśni, również z okresu średniowiecznego. No i pokazy konne. One cieszą się zawsze bardzo dużym powodzeniem, są spektakularne, nie zapominamy. Zaprosiliśmy tutaj też odtwórców. Będziemy też chcieli przybliżyć różnego rodzaju rzemiosło, cechy, które gdzieś funkcjonowały, a Gniezno jest przecież takim historycznym miastem cechowym od, od wielu, wielu set lat. Poza tym pamiętamy także o tej strefie dla najmłodszych, czyli dla dzieci, dla młodzieży. Tym razem ekipa M O K u chce zaprosić na warsztaty kartonowe, wykonania hełmów, mieczy, aby przygotować do bitwy kartonowej, ale oprócz tego będziemy mieli też tych odtwórców i rekonstruktorów z grup, którzy odwiedzą nas z różnych rejonów Polski, nie tylko. No i chcielibyśmy też powiedzieć o tej sferze edukacyjnej, bo mamy także partnerów. Naszymi partnerami od lat zawsze jest Muzeum Początków Państwa Polskiego. Dla nas to jest bardzo ważne jako ten element kulturotwórczy, aby nawiązywać do prawdy historycznej i uczyć również w taki sposób praktyczny poprzez zabawę. Muzeum tym partnerem jest naszym od wielu lat i Niezawodna firma Velux, która przygotowuje fantastyczne na miarę swoich możliwości warsztaty, które cieszą się bardzo dużą popularnością, jeżeli chodzi o dzieci i odbiór. Od lat z nami byli, pandemia nam to przerwała, ale teraz zgłosili swoją gotowość, z czego bardzo serdecznie się cieszymy i zapraszamy wszystkich gości, gnieźnian, osoby, które specjalnie przyjadą na koronację, żeby z tych atrakcji korzystali.
Jesteśmy dumni przede wszystkim ze strefy edukacyjnej. Tutaj nie tylko rekonstruktorzy, którzy będą prezentowali i wykonywali razem z wszystkimi, którzy będą się chcieli dołączyć do stołów różnego rodzaju warsztaty. Bardzo ciekawe, bo oparte na właśnie dawnych technikach, chociażby ubijanie masła, czy wykonanie lalki ze siana, lepienie z gliny, wykonanie krajki. To wszystko będzie możliwe. Materiały są bezpłatne, a rzeczy, które wykonają uczestnicy na warsztatach, mogą zabrać do domu. Oprócz tego w strefie edukacji będzie również wiele różnego rodzaju wykładów, czy też nawiązań chociażby do muzyki. Będzie prezentacja instrumentów dawnych, będą różnego rodzaju konkurencje dla młodzieży i dla dzieci z oszczepami, z rzutem topora, gimnastyką słowiańską. Również mogą się w to wszystko włączać dorośli. W programie bardzo ciekawe rzeczy dla publiczności, czyli tak zwane gry plebejskie. Mogą w, nie, w nich wziąć udział i rekonstruktorzy, i oczywiście publiczność. Będzie pewnie dużo śmiechu, jak chociażby bieg z jajem na tarczy zawsze budzi dużo emocji. E, tak samo na przykład ocena wąsów Chrobrego, czyli będzie dla wszystkich którzy, panów, którzy mają wąsy, będziemy je oceniać, który ma najbardziej zacnego. I tu są nagrody finansowe, więc zapraszam. Każdy, kto weźmie udział i wygra, dostanie na placu od razu do ręki sto złotych. Są również konkurencje wojowe, ale tutaj szczególnie zapraszam, no bo to jest chyba największa atrakcja, myślę, bitwy i pojedynki wojowe. Tu szczególnie zapraszam rodziny, żeby się włączyły, ponieważ M O K przygotowuje warsztaty kartonowe stworzenia zbroi i będzie walka młodzi kontra wojownicy. Jeśli chodzi o takie punkty programu, które bardzo, bardzo polecam, to z pewnością woltyżerka konna, to z pewnością wszystkiego rodzaju walki, bitwy i z pewnością potańcówka ludowa, która będzie w sobotę dla wszystkich i rekonstruktorów, i mniejszych, i dużych, którzy się włączą. Natomiast nie zabraknie również jadła i napitku w stylu średniowiecznym. Będzie można zatrzymać się dłużej, będzie gastronomia, także ci, którzy będą chcieli z nami przebywać trochę dłużej na placu, jeśli zgłodnieją, mogą iść zjeść podpłomyka, czy różnego rodzaju kluchy z kapustą na przykład i popić chociażby chyćką.
Na Koronację Królewską zapraszamy w sobotę dwudziestego dziewiątego lipca od godziny jedenastej do dwudziestej drugiej i w niedzielę trzydziestego lipca od godziny dziesiątej do osiemnastej.